Witam Cię bardzo serdecznie. Chciałem się z Tobą podzielić myślą, która mi się dzisiaj nasunęła. Mimo wszystko, że pogoda pochmurna, to mi tak humor dopisuje. Jeszcze trzy lata temu byłem bankrutem, a dziś muszę się z Tobą podzielić i pochwalić taką informacją, że w miesiąc udało mi się zarobić pięćdziesiąt osiem tysięcy osiemset siedemdziesiąt złotych. Wydaje mi się to nieprawdopodobne, być może dla Ciebie też, ale zrobiłem to, zrobiłem to. Samo nic mi nie przyszło. Złożyło się na to przede wszystkim mocne postanowienie, że po prostu zrobię, osiągnę pewien cel, że zrobię, pozyskam tylu i tylu klientów w takim, w takim okresie, że będę miał taki i taki samochód. Tak więc przede wszystkim, jeśli sobie postawisz wysoki cel, to po prostu będziesz do niego dążył, ale wysoki cel to też nie wszystko, muszą być też te mniejsze kroczki. Mniejsze kroczki, które powodują to, że na końcu jesteśmy tutaj. Czasami doceniamy to, co można zrobić w rok, w dwa, w trzy, a nie doceniamy tego, co można zrobić w dzień, w danej godzinie, bo tak naprawdę te małe kroczki powodują to, że dochodzimy do tych dużych celów. Tak więc, jeśli chcesz zarobić pięćdziesiąt osiem tysięcy, a może i więcej w miesiącu, mi się to udało zrobić i wiem, jak to zrobić, to zostaw swojego maila, a opowiem Ci coś więcej o tym. Tak więc dziękuję i zapraszam. Pozdrawiam.